Witam, witam, widzowie fani tego typu. Jak tam żyjecie? Łobabem tego typu. Łobabem. Ja, ja dopiero wstałem, widzowie fani. Dopiero wstałem, jak wiecie. Jak widzicie mnie tu, halo, halo. Chciałem tutaj yy, podziękować widzowie fani za to, że mamy już, zaraz będzie tysiąc lajków. Tak jak mówiłem, widzowie fani, robię dzisiaj zlot fanów. O godzinie dwunastej mam w fakturze potępiłem na dole. Tak mówiłem, jak wy się rozwiązaliście z moją umową, to ja muszę z wami się rozwiązać umową. Dlatego dzisiaj o godzinie dwunastej jest zlot fanów. Kto będzie mógł przyjść, to przyjdzie, kto nie przyjdzie, trudno, no to innym razem, jak się mówi, widzowie fani. Tak mówię, widzowie fani, za to, że oglądaliśmy, to zaraz będzie tysiąc lajków na fanpage'u. Nagroda wasza to jest dzisiaj zlot fanów o godzinie dwunastej. Tak jak mówiłem, widzowie fani, będzie ten zlot fanów? Będzie. No i właśnie dla was, dla was, widzowie fani, dzisiaj jest ten zlot fanów. Jak chcecie, to przyjdźcie. No wiesz, że to jest, wiemy, że to jest okres szkolny, czyli w takiej godzinie to jeszcze w szkole jesteście, ale ci, co będą mogli, to niech przyjdą. Ja będę tam na was czekać, widzowie fani. Jak wiecie o tym, jak zawsze na was czekam. Mnie to poznacie od razu z daleka. A miało być e, e, informacja wcześniej, no ale akurat zobaczyłem, że jest dziewięćset piętnaście lajków, czyli dobijamy do tysiąca, no ile? Pół dnia i już tysiąc lajków będzie. Dlatego tak postanowiłem, widzowie fani, że dzisiaj będzie zlot fanów dla was. No, głowałe. Mówiliście, że chcecie zlot fanów, to robię. A w ramach właśnie zrobienia zlotu fanów, to pod choinkę dostaliście. Dlatego postanowiłem dzisiaj zrobić. Widzimy się o dwunastej na fakturze na dole pod Empikiem. Jak zawsze. Bo gdzie indziej to byście się pogubili.
Byście się pogubili, a tak to już wiecie co jak. Widzimy się dzisiaj o dwunastej na tym zlocie fanów, widzowie fani. Jak będziecie mieli jakieś pytania i inne rzeczy związane, to pytajcie się. Ja jestem otwartym człowiekiem, widzowie fani. Dobrze, widzimy się dzisiaj o dwunastej na zlot fanów. Kto jest w ogóle w zlocie, to przyjdzie, kto tego to innym razem. Widzowie fani. Ja kończę, bo ja muszę się u-, u-, ubrać się, wyszykować się na tą dwunastą, żeby się z wami, widzowie fani, spotkać. Tego typu. Trzymajcie się, bye bye.